Witam w Strefie 11. Historia, którą chciałbym dzisiaj Państwu zrelacjonować, jest związana z najbardziej intymnymi przeżyciami człowieka. Dlatego chciałbym o tym przypadku opowiedzieć w nieco inny niż zwykle sposób. Aby nie narzucać Państwu z góry jakichkolwiek sądów, chciałbym skupić się na dokładnym odtworzeniu przebiegu zdarzeń. Wielu te zdarzenia mogą przerazić, niektórym mogą się wydać niewiarygodne, jednakże historię tę napisało samo życie.
W naszym życiu zdarzają się czasem sytuacje z pozoru proste. Wydaje się, że łatwo je ogarnąć. Dopiero kiedy znajdujemy się w wirze wydarzeń, okazuje się, że sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana, niż mogłoby się to początkowo wydawać.
Musisz mi oddać za to duszę w zamian za to.
I niby taki pakt ze szatanem zawarł.
Tomasz Gruza stanął przed zadaniem, którego nie spodziewał się nawet w najczarniejszych snach.
Wykonując ten rytuał, sam miałem dreszcze na plecach.
O tym już za chwilę w Strefie 11.
Przy analizie tego rodzaju spraw jak ta, o której chcę dzisiaj opowiedzieć, zawsze powstaje wiele wątpliwości. Czy tajemnicze zdarzenia, których świadkiem i uczestnikiem jest przerażony człowiek, dzieją się naprawdę, czy też są one jego subiektywnymi odczuciami? Oczywiście wnioski musicie wyciągnąć Państwo sami. Kiedy jednak widzi się, jak nasza dzisiejsza bohaterka mocno przeżywa rozgrywające się wokół niej przerażające wypadki, nie ma nawet cienia wątpliwości, że mówi ona prawdę. Wszystko, jak to często w życiu bywa, zaczęło się bardzo niewinnie.
Kilka tygodni temu dokumentaliści Strefy 11 otrzymali telefon od przerażonej kobiety. Niezwłocznie udaliśmy się do Doroszyna, małego miasteczka na wschodzie Polski. Kiedy wreszcie dotarliśmy na miejsce, przywitała nas kobieta, która bardzo chciała podzielić się z nami historią swojego życia. Długo opowiadała nam o sobie, o zawodzie pielęgniarki, który wykonywała przez kilkanaście lat, a który musiała porzucić niespełna 3 lata temu. Winą za zaistniałą sytuację obarcza zdarzenia, które doprowadziły ją na skraj załamania nerwowego. Pierwsze symptomy zdarzeń, które miały później nastąpić, jej samej, jak i mieszkającemu z nią panu Janowi, wydawały się jedynie zwykłym przesłyszeniem.
Najpierw zaczęło tutaj na strychu coś chodzić.
Znaczy było słychać, jak coś po prostu chodzi na tym strychu.
Szuranie na suficie było to jakby drapanie i no i takie no, u góry, tak usłyszałem, takie jakby kroki szły.
Nie brałam sobie tego poważnie, bo sobie myślę, no może tchórze, może tam inne zwierzęta, bo tam wiadomo, jak na wiosce to różne zwierzęta mogą tam wejść. No ale żadnych odchodów tam nie było.
Mijały kolejne dni. Życie w Doroszynie toczyło się swoim normalnym, zwykłym rytmem. Państwo Karczewscy zajmowali się swoimi codziennymi sprawami. Powoli zapominali o słyszanych przez siebie dziwnych odgłosach. Jednak pewnej nocy na strychu znów dało się słyszeć wyraźne kroki. Pan Jan poszedł sprawdzić, co jest ich przyczyną, ale także i tym razem niczego ani nikogo tam nie znalazł. Kiedy schodził po schodach, wraz z panią Zofią stali się świadkami dziwnego zdarzenia w sypialni.
Kaseta spadła, znaczy było słychać, że spadła.
Kaseta spadła i tak nie na płas, ino się kołysała. I ja usłyszałem i uczułem trupi zapach.
I ja tutaj mówi, zobacz, jak tutaj śmierdzi, mówi trupem, nie? No ja mówię, rzeczywiście, ale po prostu się przestraszyłam. Ten trupi zapach był, to niby to takich spalonych, takich zepsutych kartonów, takich po prostu takich, tak trochę jakby po prostu siarkowodór, taki trochę właśnie zapach, taki właśnie, taki mdłości, taki mdły taki.
Od tego czasu odgłosy ze strychu przeniosły się do mieszkania. Domownicy są przekonani, że ktoś lub coś chce im zaszkodzić. Żyją w ciągłym lęku. Twierdzą, że w ich domu zamieszkało coś, czego nie sposób zobaczyć, lecz czego skutki są bardzo wyraźnie słyszalne.
Najpierw zrobił tak, później tak. Później ktoś drapał w kafelki. Było słychać. Jak ktoś drapał w kafelki.
Państwo Karczewscy zaczęli bać się coraz bardziej. Po zmroku żadne z nich samo nie chciało wychodzić z domu, choć to właśnie w nim działanie tajemniczej siły było najsilniejsze. Przerażeni ludzie z niepokojem oczekiwali każdej zbliżającej się nocy. Tymczasem działanie niewidzialnej mocy nasilało się.
Ktoś otwiera drzwi po prostu od ulicy, słychać. Ktoś idzie po sieni, otwiera tamte drzwi, skrzypią one, klamka się rusza, słychać.
Nogami kopał po prostu w te drzwi. Później coś przechodziło jakby przez łóżko, to już czuć. Po prostu jak to łóżko się ugina i czuć te czyjeś stopy po prostu na tym łóżku. I potem tak, dalej szura po dywanie, krzesło odsuwa i siada na krześle, a nie widać.
Państwo Karczewscy twierdzą, że choć w żaden sposób nie są w stanie tego wytłumaczyć, mają dziwne odczucie czegoś, co daje wyraźne znaki swojej obecności. Przerażeni ludzie, obawiając się drwin, nigdy nie opowiadali sąsiadom o swojej tragedii. Poprosili o pomoc księdza, jednak jak twierdzą, poświęcenie przez niego mieszkania nie przyniosło żadnego skutku.
Proszę pana, no ja już próbuję wszystkiego, no. Żeby tylko było dobrze. Ja nie wiem, co mi może pomóc.
Sami mogli się Państwo przekonać, że życie nie szczędziło pani Zofii wielu tragicznych doświadczeń. W takich sytuacjach nawet najbardziej odporni i twardzi ludzie mogą się załamać. Kobieta, kiedy skontaktowała się z nami, była przerażona. Trudno jej się dziwić, ponieważ do różnego rodzaju niepokojących zdarzeń dochodziło coraz częściej. Pani Zofia zaś coraz bardziej bezsilna i bezradna była wobec problemu, który powoli i systematycznie niszczył jej życie.
Przez kolejne kilka miesięcy pani Zofia nie mogła zasnąć aż do wczesnego świtu. Sama świadomość nadchodzącego zmroku stawała się dla niej koszmarem nie do zniesienia. Pewnej nocy jej odczucia przybrały materialną postać. Około godziny 4 nad ranem jej oczom ukazał się przerażający widok.
Taka szara postać bez twarzy, bez oczu, bez niczego, tylko taka mgła jakby, taki cień jakby taki, no. Przez próg przeszło, tu z kuchni, przez to okno i teraz tak, coś szło, tak. I później po prostu ta była zasłona zasłonięta i to było tak, o, że troch, tak. Tą zasłoną, ta zasłona się poruszyła w pokoju i przeniknął przez okno i wtedy się zaczęło robić jasno właśnie.
Przerażona kobieta podbiegła do okna. Chciała sprawdzić, czy nie było to tylko przewidzenie zmęczonego długotrwałą bezsennością organizmu. Usłyszała wtedy z sąsiedniego pokoju krzyk pana Jana. Kiedy tam wbiegła, zobaczyła go stojącego przed tą samą postacią, którą ona sama wcześniej widziała.
Tutaj przede mną taki słup biały stanął, ale nie całkiem biały, no tak jakby były chmury trochę, tak przezroczyste, takim ciemnym, nie?
Taki ciepły wiatr od tego po prostu był taki i on, nie można było po prostu przez to przejść, bo to tak jakby opór był, tak jakby to odpychało po prostu.
Jakby mnie odepchnęło to. I po małej chwili tam stałem i to zaś potem to znikło.
Jak twierdzą państwo Karczewscy, minęło kilkadziesiąt sekund i postać pojawiła się ponownie. Tym razem wyraźnie dało się odczuć także jej dotyk. Domownicy z każdą chwilą czuli się coraz bardziej zagrożeni. Twierdzą, że wtedy po raz pierwszy usłyszeli głos, który zwrócił się bezpośrednio do Jana.
Dotknął, tak, tak, dwa razy, tak, tak. I powiedział, Janie, ja cię nie znoszę. Ojej, to może.
Trzeba to zgasić, zadmuchamy to.
Co się stało? Jezu, trochę się pali.
Podczas rozmowy z dokumentalistami Strefy 11 najpierw pękła lampa naftowa, a później cofnął się płomień, choć jak twierdzą domownicy, używali tej lampy od lat i nigdy coś takiego się nie zdarzyło.
My strach mamy. To jest takie niespotykane. Ja jeszcze z tym się nie spotkałem. Jak żyję, mam 65 lat, to nie wiem. To może jakieś nadprzyrodzone, jakieś tam złe, no, złe duchy, albo demony, <laughs> albo jak to nazwać? My nie wiemy sami, co to jest.
Chyba mało kto tak dobrze jak ja zdaje sobie sprawę, jak trudne jest życie człowieka umęczonego ciągiem niekończących się nieszczęść. Codziennie mam do czynienia z kilkoma takimi przypadkami. Uwierzcie mi Państwo, że skala takich zjawisk jest ogromna. Podobnie jak ogromna jest rozpacz człowieka pozbawionego nadziei na rychłą poprawę swojego losu. Zwykły odruch ludzki nakazuje więc zapytać, jak takim osobom można pomóc. W związku ze sprawą pani Zofii skontaktowaliśmy się z panem Tomaszem Gruzą, który znając trudną sytuację kobiety, wspólnie z nami natychmiast udał się na miejsce zdarzeń.
Po przybyciu do domu państwa Karczewskich egzorcysta od razu przystąpił do analizy zeznań domowników. Następnie rozpoczął badanie miejsca, w którym stoi ich dom.
Ja sobie spróbuję z tego pomieszczenia wyjść tak jakby mentalnie sobie wyjdę poza dom. Opuszczam cały ten dom. Tak jakbym szedł naokoło domu. Nie, poza domem nie ma. To wszystko gnieździ się w tym domu.
Egzorcysta postanowił dowiedzieć się, jaka jest natura zła, która atakuje rodzinę Karczewskich. Z podobnymi przypadkami spotykał się już wielokrotnie. Po godzinie analiz postanowił odprawić armeński rytuał egzorcyzmów. Miał on przynieść spokój domownikom i miejscu, w którym mieszkają.
Widać po ruchach wahadła, że jest bardzo silna energia. I tutaj będę musiał użyć swojej techniki egzorcyzmu, która liczy się na piąty stopień.
Czy to jest demon, czy duch?
Czyli jest to tak zwany najwyższy stopień.
To jest dużo?
Wszędzie, wszędzie znane są 4 stopnie. Ja posiadam ten piąty.
Na początku egzorcysta przygotował duchowo oboje domowników do uczestniczenia w rytuale egzorcyzmów. Następnie przystąpił do ceremonii. Na specjalnej planszy ustawił 7 świec. Zapalał każdą z nich po kolei, wypowiadając przy tym słowa modlitwy. Podczas rytuału musieli być obecni domownicy, gdyż tylko dzięki nim Tomasz Gruza mógł połączyć się mentalnie z duchem osoby, która ich nawiedza. Wykorzystując tylko jemu znane techniki koncentracji, już w trakcie ceremonii okazało się, że potwierdziły się jego wcześniejsze przypuszczenia.
Z babci pokolenia to idzie. To jest duch kobiety i to idzie po linii żeńskiej. I to jest taka rzecz, że można powiedzieć co roku to by się coraz bardziej nasilało. Może doprowadzić do tak zwanych niewyjaśnionych zgonów.
Przy pomocy kodu znaków Tomasz Gruza na kartonikach napisał armeńskie modlitwy. Jedną dla Zofii, drugą dla Jana. Przez kilka godzin medytował, nieustannie wypowiadając w myślach słowa zapisanych modlitw. Następnie zapisanymi kartonikami gasił każdą z 7 palących się świec. W pewnym momencie niespodziewanie przerwał rytuał.
Tutaj był wykonany egzorcyzm takiego stopnia, którego jeszcze nie wykonywałem i nie myślałem, że kiedykolwiek go będę wykonywał. Jest on wykonany częściowo. Te duchy i te demony są zatrzymane częściowo.
Niepowodzenie egzorcyzmu wynikało z tego, że podczas ceremonii Gruza oprócz ducha kobiety odczuł także obecność drugiego bytu. Był to według niego o wiele mocniej oddziałujący duch mężczyzny. Egzorcysta był w stanie dokładnie określić datę jego śmierci.
To jest osoba zmarła 2,5, 2,7 lat temu.
Tak, tak, zgadza się. To Andrzej.
Według Zofii podany przez Gruzę opis wskazywał na zmarłego dokładnie w tym czasie jej męża Andrzeja. Dopiero teraz kobieta przypomniała sobie niezwykłe zdarzenie sprzed niemal 8 lat, kiedy jej mąż śmiertelnie zachorował i lekarze dawali mu tylko kilka tygodni życia.
Doktorzy twierdzili, że on umrze, bo miał na płucach miał, jak to się mówi, no, rak czy coś. I twierdzili, że długo nie będzie żył.
No i poszedł do tego szpitala, miał dużego guza na płucach, nie? Wielkości pięści na lewym płucu. A później drugie zdjęcie ze szpitala wyszedł, akurat ja widziałam, bo mi pokazywał, patrzę, nie ma nic. Tylko pisze, że blizny na płucach aby są.
Było to niesamowite, ponieważ mąż pani Zofii nie poddał się operacji. Właśnie wtedy Andrzej opowiedział Zofii historię, w której, jak twierdzi pani Zofia, chwalił się, że podczas jej nieobecności zjawił się u niego ktoś, kto zaoferował mu cudowne wyzdrowienie. Wtedy pani Zofia opowieść męża potraktowała jako majaki w gorączce. Dziś jednak, jak twierdzi, słowa jej męża nabierają innego znaczenia, tym bardziej, że rzeczywiście śmierć jej męża nastąpiła 5 lat po tym zdarzeniu.
Ja wtedy z nim nie byłam, tylko on to opowiadał, że nie otwierał okien ani drzwi, a wszedł do niego człowiek jakiś i mówi do niego tak, żeby on, mówi, Andrzeju, mówi, dam ci 5 lat życia, mówi, i dostaniesz dużą rentę, mówi, ale, mówi, musisz mi oddać za to duszę w zamian za to.
Taki pakt ze szatanem zawarł.
Zdesperowani ludzie stanęli przed decyzją o kontynuowaniu egzorcyzmów, mimo że mogą się one okazać bardzo niebezpieczne.
Jeśli Państwo wyrażają zgodę, to będziemy działać.
Wyrażamy zgodę. Oczywiście, no przecież co robić, no
Co robić? Pozabijać.
Proszę Państwa, jest to tak silna energia tych obojgu ludzi, czyli kobiety i mężczyzny, że przypuszczam, że będę chyba musiał wychodzić ze swego ciała i łączyć się z nimi.
Jak sami Państwo mogli zobaczyć, po odprawieniu armeńskich egzorcyzmów okazało się, że problem, z jakim zmaga się od kilku lat pani Zofia, jest dużo bardziej poważny niż na początku sądził egzorcysta pan Tomasz Gruza. Konieczne więc stało się zastosowanie zupełnie innej formy egzorcyzmów. Dla pana Tomasza Gruzy było to olbrzymim wyzwaniem, ponieważ on sam nigdy wcześniej nie stosował w praktyce tej niebezpiecznej metody. Jak niezwykłe było to dla wszystkich doświadczenie, dowiecie się Państwo już za chwilę w strefie 11.
Czy przeprowadzenie powtórnych egzorcyzmów przyniosło pozytywny skutek?
Wykonując ten rytuał, sam miałem dreszcze na plecach.
O tym już za chwilę w Strefie 11.
Witam ponownie w Strefie 11. Życie pani Zofii było przez kilka lat prawdziwym piekłem. Z niezrozumiałych dla niej powodów jakaś tajemnicza siła przeszkadzała jej normalnie funkcjonować. Kobieta była na skraju załamania nerwowego. Aby jej pomóc, wraz z naszą ekipą do mieszkania pani Zofii udał się egzorcysta pan Tomasz Gruza. Na miejscu okazało się, że sprawa jest bardzo poważna. Pierwsze egzorcyzmy okazały się nieskuteczne. Specjalista zdecydował się więc zastosować metodę, której sam jeszcze nigdy nie stosował.
Tomasz Gruza zdecydował, że aby egzorcyzm przyniósł oczekiwany skutek, musi być on przeprowadzony dopiero następnego dnia. Tym razem samotnie wszedł do pokoju państwa Karczewskich i nie wyraził zgody na obecność kamery.
Dlaczego nie zgodził się pan pokazać tego rytuału przed kamerą?
Jest to bardzo silne działanie. Gdyby to się dostało w niepowołane ręce, po prostu mogłoby komuś bardzo zaszkodzić. Nawet mogłoby to dojść do przypadku śmiertelnego. Dlatego nie wolno pod żadnym pozorem tego nikomu pokazać. Robi się to tylko i wyłącznie w samotności.
Z pomieszczenia, w którym przebywał ponad 4 godziny, dobiegały bardzo ciche odgłosy odmawianej przez niego modlitwy. Czasem przypominało to niemal rozmowę. Tomasz Gruza odmówił jednak skomentowania tego, co dokładnie działo się podczas ceremonii.
Tego rytuału nie wykonywałem, po prostu nigdy nie było potrzeba używać aż tak silnego. Jedynie tylko poprzez szkolenia i trening ten rytuał znam i ten rytuał wiem, jak wykonać. Nawet muszę powiedzieć, że wykonując ten rytuał, sam miałem dreszcze na plecach.
W czasie, kiedy w sąsiednim pokoju trwały egzorcyzmy, domownicy gorączkowo oczekiwali w kuchni ich zakończenia. Dla rodziny Karczewskich ceremonia przedłużała się niemal w nieskończoność. Jednak, jak twierdzi Tomasz Gruza, ostatecznie przyniosła ona dobre rezultaty.
Na pewno będzie w porządku. Na pewno. Już od dzisiaj na pewno będzie większy spokój, większa taka harmonia w tym domu, większa będzie panować miłość. Na pewno.
Historię, którą przed chwilą mogli Państwo zobaczyć, można rozpatrywać na kilka różnych sposobów. Dla wielu może to być jedynie opowieść o pogmatwanych ludzkich losach. Inni mogą uznać za najważniejszy pojawiający się w niej fenomen zjawisk parapsychicznych. Ktoś może skupić się na dramatycznych wyborach moralnych, które musiała dokonywać nasza dzisiejsza bohaterka. Niezależnie jednak, jak potraktujemy tę sprawę, musimy się zgodzić co do jednego, że każdy z nas może wyciągnąć z niej naukę dla siebie, która być może w przyszłości pozwoli mu uniknąć podobnych nieszczęść w jego własnym życiu. Nasze telefony czynne będą jeszcze przez godzinę. Jak zwykle czekamy na Państwa sygnały. Wszystkim zapewniamy anonimowość. Do zobaczenia w Strefie 11 za tydzień.
Pierwsze spotkanie z istotami pozaziemskimi przeżyła jako 5-letnie dziecko. Potem przez wiele lat była porywana na niezidentyfikowane obiekty, w których wykonywano na jej ciele bolesne eksperymenty. Dzisiaj pani Anna jest jedną z kilkunastu osób na świecie, których wiarygodności nikt nie podważa. Przeszła badania medyczne, poddano ją hipnozie. Czy takich osób jak ona jest więcej? Czy jesteśmy stale kontrolowani przez obce cywilizacje? O tym już za tydzień w Strefie 11.